Znajdujemy się na piątych warsztatach muzycznych Diecezjalnej Diakonii. Tutaj widzimy ludzi, którzy przyjechali tutaj po to, żeby śpiewać. Jest już czas, kiedy powinni wejść na próbę, ale nie wchodzą, tylko stoją, nie wiadomo, o co im chodzi. Dobra, powoli się ruszyli. Yy, tak. O, tu mamy kobiety, które się za bardzo nie wybierają na próbę.
Nie, bo my już wszystko potrafimy.
Yy, Zuz- Zuz- Zuzanna, Katarzyna, Aleksandra, soprany. Powiedzcie, dziewczyny, jak wam się podoba na warsztatach?
No ale no jest, jest.
Nie, ale mówcie tak pozytywnie, bo to będzie, wiecie, to pójdzie do promo, musicie mówić tak pozytywny, pozytywy mówić, musicie.
Jest cool, jest, ja mi się, mi się bardzo Gdzie to pójdzie? Bardzo mi się podoba. Tak. Jestem mile zaskoczona. Jest bardzo mało osób, ale jest poziom.
Wznoszę swe oczy ku górom, skąd przyjdzie mi pomoc. Pomoc od Pana wszak bowiem On miłosiernym jest. Kiedy zbłądzimy, sam szuka nas, by w swe ramiona wziąć, rany uleczyć krwią swoich ran, nowe życie tchnąć. Nie ma w żadnym innym zbawienia, gdyż nie dano ludziom pod niebem żadnego innego imienia, w którym moglibyśmy być zbawieni.
Imię Jezus, święte imię Jezus, święte imię Jezus na ustach mych i w sercu mym, mocy ducha Uwielbiam Cię. Święte imię Jezus, święte imię Jezus jest na ustach mych i w sercu mym w mocy ducha uwielbiam Cię. Nie ma w innym zbawienia, gdyż nie dano nam ludziom innego imienia, w nim zbawienie jest. Nie ma w innym zbawienia, gdyż nie dano nam ludziom innego imienia, w nim zbawienie jest. Ty, Panie, moje serce znasz, prowadzisz do świątyni bram. Przygarniesz mnie, bo chcesz, bym odkrył, że to Bóg miłością jest, miłością jest. Ty, Panie, moje serce znasz, prowadzisz do świątyni bram. Przygarniesz mnie, bo chcesz, bym odkrył, że to Bóg miłością jest, miłością jest.
Gdyby nam Pan nie odpuścił win, któż ostać by się mógł, lecz Bóg przebaczył, rzekł i my, czyńmy jak nasz Bóg.
Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią.
Pozdrawiam, jest super. Piąte diecezjalne warsztaty muzyczne Diecezjalnej Diakonii Muzycznej. Zapraszamy za rok.
Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią.